Witam, Jacek Ćwięka z tej strony, odzwaniam.
A, witam, witam. Miło mi serdecznie powitać. Z tej strony się kłania Artur Głowacki. Nie wiem, czy panu coś to mówi.
Artur Głowacki.
No, Artur Głowacki.
Ale coś mi mówi.
No znam się z panem Grzegorzem, powiedzmy z czasów, jak było ogłoszenie Konfederacji, że wchodzą do Sejmu, bo byłem w Warszawie wtedy. Mamy selfie wykonane i jest na mojej stronie wyborczej. No poza tym wszystkim też jestem kandydatem w Rzeszowie, także
No, zauważyłem.
no, komitet jest rejestrowany tam, gdzie mieszkam, czyli w Piecniku, w Zachodniopomorskim, ale ludzie moi działają w Rzeszowie.
Tak. Aha.
I miałbym po prostu propozycję taką, no, albo do odrzucenia, albo nie. Mam nadzieję, że nie. Bo próbowałem z Korwinem próbowałem tą sprawę przeforsować, ale Korwin ogólnie powiedział, że on się nie chce mieszać, zadzwoń pan do Brauna.
No proszę mówić.
Do Brauna znalazłem adres biura wyborczego, to wysłałem 2 tygodnie temu moje wizytówki z moim telefonem.
Aha.
Na razie nie miałem kontaktu od niego. Nie mam.
A proszę powiedzieć, na który adres mailowy? Na który adres mailowy?
Znaczy ja wysłałem na adres biura jego poselskiego.
Wszystkiego.
Tak. Ja tam wysłałem.
Aha, to tam jest tyle maili, że wie pan, trudno się przekopać, więc może dlatego gdzieś tam utknął. No ale dobrze, to sprawdzimy to jeszcze, tak. A dobrze, że pan dzwoni, dobrze.
Tak, no ogólnie
To co, spotkanie, jakieś spotkanie pan proponuje, czy co?
proponuję, znaczy ogólnie nawet Korwinowi mówiłem, mówi idź pan do Brauna na to spotkanie, bo Braun zapraszał wszystkie komitety, żeby razem usiąść, powiedzmy, zrobić wspólną konferencję, natomiast tak czy inaczej na razie nikt do niego nie dołączył i powiem szczerze, gdybym był w Rzeszowie, to bym na pewno do niego podszedł, tylko tyle, że no nie jestem w Rzeszowie przede wszystkim.
Aha, rozumiem.
I na pewno, a przynajmniej na dzień dzisiejszy wiem, że nie przyjadę do Rzeszowa, bo dopiero mam urlop planowany po 16, żeby przyjechać z Niemiec, bo tu prowadzę biuro, przyjadę do Polski i wtedy być może bym zjechał do Rzeszowa. Mam też hotel zarezerwowany już
Mhm.
na tę okoliczność, natomiast no tutaj przede wszystkim chcę pierwszy krok zrobić i wyciągnąć rękę do Brauna, żebyśmy razem próbowali na przykład zbierać podpisy i założyć koalicję. Koalicję komitetu wyborczego Brauna i mojego komitetu, bo co prawda mój komitet jest bezpartyjny i za wszystko płacę osobiście, to tutaj po stronie Brauna leży i większa ilość pieniędzy na pewno, a pieniądze są wykładnią naszej polskiej demokracji, bo jeżeli ktoś ma kasę, to wygrywa, bez kasy się nie wygra.
Tylko w jakim celu konkretnie miałoby być takie połączenie?
Znaczy, żeby sobie po prostu pomagać zbierać podpisy poparcia, bo Ja na przykład będąc w Warszawie i zakładając komitet na prezydenta Polski, zbierałem podpisy Bosakowi, a oni zbierali dla mnie i przekierowywali potencjalnych wyborców.
Aha. Aha.
Tu chodzi o to, żeby znaczy dojść do...
Dobrze, no to już widzi pan, jest, panie Arturze, to już są konkrety wtedy teraz, tak?
No. Tak.
Chwilę o konkretach porozmawiać, no bo tak, jeśli pan proponuje coś takiego, no to okej, co pan jeszcze proponuje do tego, tak? To znaczy na przykład...
Wie pan, ja powiem, koalicja nikomu nie przeszkadza, może zrobić dobrze. Tak samo same słowo Konfederacja jest koalicją iluś ugrupowań, jest to partia techniczna. Ja też być może miałbym szansę kiedyś być w tej partii technicznej, bo mi proponowano, ale potem były obrady w Konfederacji i Korwin potwierdził, że na razie nie będą mnie promować, że zostanę nadal bezpartyjny, ale ile ja pieniędzy wydałem na wybory, to głowa mała, tak? Nikt mi tak naprawdę dziękować nie podziękował, no.
Dobra, a ilu pan ma tych ludzi w Rzeszowie do na przykład zbierania podpisów?
No ja mam z mojego komitetu 3 osoby. One mają z kolei, mam 3 osoby z komitetu, które działają na terenie Rzeszowa.
3? No to są członkowie komitetu, tak?
Natomiast
No i, znaczy nie no, rejestrując komitet musiał mieć pan przynajmniej 5.
tak, to są, mam 6 osób.
6 nawet, no.
Trzy osoby są nadal w Niemczech, bo tutaj pracują.
Teraz...
Tutaj jest szansa zapracować jakieśkolwiek pieniądze, bo u nas się to nie opłaca po prostu pracować z różnych przyczyn. Natomiast te 3 osoby są na miejscu i one robią przygotowania, żeby jeszcze zatrudnić inne osoby do zbierania, także możemy być pokaźną, teoretyczną siłą.
Rozumiem. Pytanie takie mi się nasuwa. Dlaczego pan Grzegorz Braun albo komitet wyborczy pana Grzegorza Brauna miałby chcieć właśnie czegoś takiego, co pan proponuje?
Ja nie wiem, to jest tylko propozycja, to musicie przede wszystkim się spytać, może też porozmawiać z Braunem.
Aha. No, w czym to pomoże generalnie? W czym to pomoże miastu Rzeszów? Albo mieszkańcom?
To na razie mieszkańcom to nikt nie jest w stanie pomóc.
No właśnie.
No
No dobra, ale przyjmuję.
jesteśmy na jednym wózku.
Panie Arturze, to ja po prostu przekażę panu Grzegorzowi. No i zobaczymy, jaką tam decyzję podejmiemy.
No dokładnie. Jest do mnie telefon wyszczególniony, tak samo w kontaktach. Ja też ten telefon wziąłem przez waszego wolontariusza i próbowałem się do pana dodzwonić.
Aha.
Natomiast tutaj, wie pan, do mnie bardzo prosty jest kontakt, bo strona jest tak samo czytelna jak pana Brauna. Być może jest więcej materiałów typu filmy, zdjęcia i tak dalej, nie?
Dobrze. Dobrze, to umówmy się, że po rozmowie będziemy się kontaktować, tak?
Niech pan porozmawia. No dokładnie.
Pewnie już będzie po świętach, zdaje się, ale Ale będziemy się kontaktować.
Generalnie czym szybciej, tym lepiej, bo moi ludzie, którzy zbierają, to nie robią dla siebie świąt.
Tak, tak.
Robią sobie święta w ramach zbierania podpisów.
Aha. Ja rozumiem, rozumiem.
No.
Dobrze.
Ja
Dziękuję, dziękuję za telefon.
natomiast mam tutaj spotkania też z Polonią, bo tutaj na moim terenie jest około 6 tysięcy ludzi, którzy pochodzą w ogóle z Rzeszowa, nie? Także wie pan, kwestia po prostu tylko tyle, że mam zrobiony tu jest termin spotkania na ogrodzie. Jeżeli oni mnie poprą, to praktycznie będą głosy zebrane w Niemczech. Ludzi, którzy zamieszkują Rzeszów. Także zobaczymy, co z tego będzie, tak?
No dobra, dobra.
No.
Panie Arturze, dziękuję, na razie muszę kończyć, bo jestem na komisariacie policji w tej chwili i muszę rozmawiać z ludźmi, będę miał sprawę.
Rozumiem. Dobrze, dobrze, dobrze. Walczymy nadal o Polskę.
Spokojnie. Tak jest, walczymy.
Walczymy o Polskę wolną.
Dokładnie.
Na razie, do widzenia.
No, pozdrawiam.
Pozdrawiam.